Rząd nie ma pojęcia o ich istnieniu, ale mogą cmoknąć mnie, nie powiem gdzie. Świat musi się dowiedzieć, co tam się działo. szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli na około tydzień przed Wigilią, ten stary gbur, Bill, mój szef, zadzwonił do mnie i powiedział, żebym następnego dnia stawił się przed pracą, gdyż ma mi coś do pokazania. Od początku mi się to nie uśmiechało. Nie dlatego, że będę musiał być w robocie na szóstą. Nie, to nie było najgorsze. Miałem takie dziwne przeczucie, takie, które ma się raz w życiu. Nie powinienem tam jechać, ale obiecał premię, więc co miałem zrobić? Po odebraniu tego telefonu zrobiłem sobie kolację i odpaliłem Wiedźmina, żeby choć trochę odpocząć od nieciekawych informacji ze świata rzeczywistego. Obejrzyj ciąg dalszy tej fascynującej historii na kanale Opowieści z Zaświatów i odkryj, co czeka po drugiej stronie.